Siły zbrojne Ukrainy mogą wyzwolić Mariupol i Melitopol do stycznia przyszłego roku, po czym rozpocznie się wyzwalanie Krymu, ocenił były dowódca sił lądowych Stanów Zjednoczonych w Europie emerytowany generał broni Ben Hodges. HIMARS-y wkrótce będą wystrzeliwane z Chersonia. Podejścia na Krym są w zasięgu ręki. To osłabi rosyjską obronę, podczas gdy lewe skrzydło kontrofensywy zajmie Mariupol i Melitopol do stycznia. Następnie rozpocznie się decydująca faza kampanii – wyzwolenie Krymu, napisał Ben Hodges na Twitterze. Emerytowany generał broni opublikował mapę zasięgu różnych rodzajów broni z okupowanego Chersonia. Podkreślił, że pociski ATACMS miałyby natychmiastowy pozytywny wpływ na postępy ukraińskiej armii, która przy ich pomocy mogłaby z powodzeniem atakować rosyjskie bazy na Krymie. Już 8 listopada Hodges w rozmowie z Radiem Swoboda mówił, że jego zdaniem Ukraina może wyzwolić Krym w przyszłym roku. Według generała wynik ukraińskich operacji na wschodzie jest już nieunikniony, a siły Ukrainy nabrały nieodwracalnego rozmachu. Jego zdaniem, jeśli postrzegać ukraińską kontrofensywę, która rozpoczęła się we wrześniu, jako jedną wielką operację, to lewe skrzydło kontrofensywy wyszło z Charkowa i jest teraz w pobliżu Doniecka, kierując się na Mariupol, a drugie skrzydło zaatakowało Chersoń. Oba te skrzydła zbiegają się na Krymie. Wszystkie drogi prowadzą na Krym, a gdy będą się coraz bardziej zbliżać, będą mogli użyć HIMARS-ów i innych precyzyjnych rakiet dalekiego zasięgu, aby atakować rosyjskie cele na Krymie, mówił Hodges. I dlatego wierzę, że Ukraina wyzwoli Krym do lata, podsumował amerykański generał. Przekonanie byłego dowódcy Armii Stanów Zjednoczonych w Europie nabiera wiarygodności po uświadomieniu sobie, że miasto Chersoń jest już w rękach Ukraińców. Utrata przez Rosjan Chersonia stawia wiele pytań, pojawiają się pewne niejasności. Ciekawie sprawy skomentował Jacek Bartosiak z think tanku Strategy and Future.
Nie, szczerze mówiąc, nie do końca jest jasne, co się wydarzyło takiego, że, a przynajmniej są sprzeczne informacje, co się takiego wydarzyło, że Chersoń został zdobyty. No poza oczywistym sukcesem armii ukraińskiej. Pytanie, jak bardzo jest to duży sukces, to znaczy, czy wojska rosyjskie zostały również pobite, wzięte do niewoli, zniszczone, rozbite, czy się wycofały w sposób zorganizowany. Wygląda na to, że się wycofywały w sposób zorganizowany. Wygląda na to, że zostały zniszczone przeprawy mostowe, nie tylko most antonowski, ale również kolejowy, również inne przeprawy też na rzekach okolicznych, które mają wpływ na system komunikacyjny, że Rosjanie uratowali większą część tego swojego doborowego wojska, które wcześniej, pamiętacie, podczas z kolei kontrofensywy pod Charkowem i Izumem, Rosyjskie wojska były właśnie tam w wybrzuszeniu chersońskim. No i jest pytanie takie, czy rzeczywiście to jest wielka klęska armii rosyjskiej, czy tylko ogromna porażka. I ma to ogromne znaczenie, dlatego że jeżeli jest to porażka, no to jest wojna trwa, Rosjanie mają siły, zobaczymy, co będzie dalej. Tak? Jeżeli jest to potężna klęska i jeszcze Rosjanie utracili kolejne jednostki, zdolność bojową, no to otwiera się kierunek zaporowski, tak? Kierunek zaporowski dla armii ukraińskiej, który z kolei umożliwiłby przecięcie wojsk rosyjskich na dwie części i dojście do Krymu. Ale nie tylko dojście do Krymu, tylko przede wszystkim rozcięcie wojsk rosyjskich na dwie części. Na dodatek jest taka oto sytuacja, że stanąwszy na Dnieprze, jest już właściwie cały obszar aż do Krymu w zasięgu HIMARS-ów, a zatem Ukraińcy, korzystając z wyższego brzegu Dniepru, na którym się znajdują, mogą dosyć skutecznie razić ogniowo wszystko i zmiękczać cele po tej okupowanej rosyjskiej stronie Ukrainy. No więc to zwycięstwo ma ogromne znaczenie. Natomiast czy to jest potężna klęska Rosjan ze zniszczeniem znaczącej siły bojowej i tak doborowych jednostek, to jeszcze przyjdzie zobaczyć. Też nie jest jasne, jak to się ostatecznie odbywało, bo były głosy polegające, które mówiły o tym, że niepotwierdzone, że Amerykanie negocjowali z Rosjanami to, że będzie jakiś rozejm, Ukraińcy nie będą atakować tego Chersonia, a Ukraińcy to zrobili i to miałoby jak gdyby zademonstrować, że Amerykanie nie kontrolują eskalacji, tak? Kontroli eskalacji nie mają i że Rosjanie no, zostali oszukani, można powiedzieć. Tak? To są absolutnie niepotwierdzone informacje. To taki bardzo dobry przykład jest, jak dopiero będziemy czytali w kolejnych miesiącach, tygodniach, a może latach, jak dokładnie to było. Niemniej jednak po zwycięstwie pod Kijowem, po zwycięstwie pod Charkowem i Iziumem, jest to kolejne zwycięstwo armii ukraińskiej, osiągnięcie linii Dniepru. Nie ukrywajmy, no dosyć duża sprawa. Pytanie, co dalej, tak? A strona ukraińska nie zachowywała się tak, jakby goniła uciekające wojska rosyjskie. No, głównodowodzący wojskami ukraińskimi na tym kierunku jest znany z powściągliwości i unikania gwałtownych rajdów, tylko raczej systematycznej walki.
No więc to są dane, które mamy na tą chwilę. Tak?
Wycofanie się wojsk rosyjskich z Chersonia tworzy tarcia ideologiczne pomiędzy Władimirem Putinem a twardogłowymi zwolennikami inwazji na Ukrainę. Prokremlowski ideolog Aleksander Dugin otwarcie skrytykował Putina, informuje amerykański Instytut Studiów nad Wojną. W najnowszej analizie Instytut ocenia, że tarcia te osłabiają pewność co do zaangażowania i zdolności Putina do spełnienia jego wojennych obietnic. Jak ocenia think tank, silnie zideologizowani zwolennicy wojny należący do elektoratu Putina są coraz mniej zadowoleni, ponieważ Kreml nie jest zdolny do spełnienia maksymalistycznych celów inwazji, zajęcia całej Ukrainy i obalenia jej władz. Ośrodek przywołuje argumenty Dugina, który 12 listopada skrytykował Putina za niezdolność do podtrzymania ideologii rosyjskiej, zakładającej według publicysty obronę miast rosyjskich, za które uważa on m.in. Chersoń, Donieck i Symferopol. Bezpośrednia krytyka Putina w kręgach zwolenników wojny jest niemal bezprecedensowa, oceniają analitycy Instytutu Studiów nad Wojną. Putin musi odzyskać wsparcie tej grupy i prawdopodobnie nakazał swym propagandzistom stłumienie wszelkiej krytyki na temat wycofania się z Chersonia, jako że główne programy informacyjne telewizji państwowej przemilczały albo bagatelizowały skutki tego odwrotu, przypomina think tank. Amerykański ośrodek zwraca uwagę, że władze rosyjskie, w tym okupacyjne władze na Ukrainie, mówią o kolejnych prowadzonych przez nie deportacjach dzieci ukraińskich. Rosyjska rzeczniczka praw dziecka Maria Lwowa-Biełowa 12 listopada upubliczniła nielegalne uprowadzenie 52 dzieci ukraińskich z problemami medycznymi z obwodu chersońskiego do niesprecyzowanego, bezpiecznego miejsca w Rosji, informuje think tank. Władze okupacyjne w ukraińskim obwodzie zaporowskim w ostatnich tygodniach mówiły o planowanym przymusowym przewiezieniu do Rosji ponad 40 tysięcy dzieci z obwodu chersońskiego. Chodzi o możliwe naruszenie konwencji w sprawie zapobiegania i karania zbrodni ludobójstwa, podkreśla amerykański Instytut Studiów nad Wojną.